Cześć, siemanko. Mam dwie kije, Carens i ProCeed. Między nimi jest różnica 10 lat. To jest przepaść. Ale czy na pewno? Carens koło 18 cali. ProCeed koło 18 cali. Dostęp bezkluczykowy. Dostęp bezkluczykowy. W jednym i drugim tak samo się otwierają lusterka w tym samym momencie. Kia. Przełącznik od kierunkowskazów i drugi przełącznik od wycieraczek. ProCeed. Lewy taki sam, prawy ciut inny. Przyciski. Przyjrzyjcie im się. Od panelu. Tak wyglądają. W Carensie wyglądają podobnie. Słuchajcie, jeżeli coś jest dobre, to po co zmieniać? Kierownica, przyciski? No nieco się już różnią, to już widać. Ale zerknijmy na szybko. Czy aż tak się różnią? No sporo się różnią, ale jakieś podobieństwa widzę. Przycisk do odpalania. Klasyczny. Klasyczny. Dźwignia biegów. Ogrzewanie, wentylacja foteli tutaj. Podgrzewanie kierownicy tutaj. Przyciski od otwierania, sterowania szyb tutaj. A tak wygląda sterowanie foteli. Moi drodzy, sterowanie szyb podobnie. No tutaj pewna jest różnica. Przyciski są podobne, aczkolwiek zostały już przeniesione. I podgrzewanie foteli, i podgrzewanie kierownicy jest tutaj. Nie ma wentylacji foteli. No to stary Karensiak, 14 rok, robi robotę. Tak czy inaczej, ten ProCeed, bardzo ładny samochód. Podoba mi się. Dobrze wyposażony, fajnie pierdzi. Jedyny minus? Trochę za twarde zawieszenie. Twarde, nie sztywne. Chociaż niektórzy mówią, motoryzacyjni fachowcy, sztywne. Nie. Sztywne to wiecie, co może być. Ewentualnie sztywne może być nadwozie. Samochód zawieszenie ma twarde. Zobaczcie, jak się prezentują. ProCeed, Karensiak. ProCeed, Karensiak. A, ma 10 lat więcej, więc pożółkły trochę lakier. Ale ogólnie wstydu nie ma. Z tyłu na LEDach. Tu oczywiście też. Nowe logo. Prześmiewczo nazywane KN. Stare logo. Kia. The power to surprise. Jestem ciekaw jeszcze jednej rzeczy. Zaślepki. Lubię takie rzeczy czasami powtarzać i powielać. Uwaga. Kurde nie, ale dużo nie brakuje. Dużo nie brakuje. Jakbym się postarał, to bym wcisnął. Bardzo podobne. Łapka też jest taka sama, widzę.
W ProCeedzie pokazuje, czy pada na dworze, czy nie. Na dworze pada, więc i system pokazuje deszcz. Nawet ładnie to pokazuje. Podoba Wam się to? Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego weekendu. Auto Moto Zajawki. Hej!